Paris was born soon after.
Wkrótce potem urodziła się Paris, twoja córka.
Your daughter.
Yes.
Byłeś przy jej narodzinach?
How was that? Were you there for her birth?
Of course.
Oczywiście.
Of course. It was just uh, magic.
To było magiczne przeżycie.
She came out the wrong way.
Urodziła się nieprawidłowo, owinięta pępowiną.
Faced the wrong way. She was being kind of choked by the umbilical cord. I was kind of worried, and it took her longer.
Martwiłem się. Rodziła się dłużej.
And, uh, and I was so anxious to get her home that I, uh, after cutting the cord, I hate to say this, I snatched her and, and just went home with all the placenta all over.
Chciałem ją zabrać do domu po odcięciu pępowiny. Wstyd mi, że to mówię, ale ją wykradłem i poszedłem z łożyskiem, ze wszystkim.
Yeah, I'm not kidding.
Żartujesz? Nie.
Got her in a towel and ran.
Zawinąłem ją w ręcznik i uciekłem.
They said it was fine. They said everything's okay with that.
Powiedzieli, że to nic złego.
And I cleaned, I, I got her home and washed her off.
Przywiozłem ją do domu i umyłem całą.
She was just born.
Była noworodkiem, wiem.
I know.
Why did you want to do that?
Dlaczego to zrobiłeś?
Because I felt that it was okay.
Bo uważałem, że to dobrze.
They told me it was okay.
Tak mi powiedzieli.
Debbie said it was okay.
Debbie mi pozwoliła, lekarz też.
And uh, I got the permission of the doctor.
Bałem się złych wiadomości, ale nic się nie stało.
Uh, I think I was so frightened that they would give me bad news.
Przeżywałem wszystko od nowa.
I was so scared, but there was no bad news that happened.
Powiedziałem, że nie chcę słyszeć nic złego.
So uh, I started reliving, and I was afraid.
Chciałem uciec.
I said, I just don't want to hear anything bad. I'm just go, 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 go.
Presumably Debbie had to stay in the hospital because she'd just
Debbie musiała zostać w szpitalu?
Yeah, of course.
given birth.
Oczywiście.
Yeah.
Was she okay about losing the baby, as it were, in the <laughs> first few minutes?
Nie martwiła się, że po kilku minutach zabrałeś jej dziecko?
She told me to.
Sama mi kazała.
Told you to take the baby.
Zabrać dziecko?
Yeah, she said, go right ahead. I know that's what you want.
Bierz ją, wiem, że chcesz, mnie to nie przeszkadza.
And I said, you fine with it. I said, you fine with this? She said, yeah.
Zapytałem, czy się zgadza. Oczywiście.
I said,
How long was it before she was united with her baby?
Kiedy znów zobaczyła dziecko?
How long?
oh, I don't know exactly.
Nie wiem.
After getting out of nursing, I don't know exactly.
Wyszedłem i nie pamiętam.
I forget.
Zapomniałem.
See this? How beautiful this is?
Spójrz, jakie to piękne.
You been in here?
Byłeś tu
No, I haven't.
Look at this.
kiedyś? Nie.
It's extraordinary.
To niezwykłe.
Is this the
Um,
To
store you were talking
I think it's coming up.
ten sklep, o którym mówiłeś? Za chwilę.
We will be there real soon.
about? And this is actually the tomb you were talking about, the tomb that you
Mówiłeś o grobowcu.
Yes.
bought. Ah, this must be it here.
Isn't this gorgeous?
Let's have a look.
To tutaj, prawda, że wspaniały?
Let's go in and have a look. Is this it?
That's it. Isn't it gorgeous?
Wow.
Look at the face.
Spójrz na tę twarz.
Come on. That's beautiful.
To piękne.
This is the actual coffin.
Prawdziwy sarkofag.
Yeah. A replica of the
Sarcophagus.
Kopia trumny Tutenchamona.
anthropized coffin of Tutankhamun.
Yeah, in like a gold.
So you've, you've, and you've bought it.
Kupiłeś ją. Dlaczego?
Why have you bought it?
Yeah, I bought this one. Because I love it. Look at the art.
Bo mnie zachwyca.
It's phenomenal.
To fenomenalne dzieło sztuki.
It's a, it's a work of art.
You, what about, what, would you like to be buried in something like
Chcesz być pochowany w czymś takim?
<laughs> No.
Nie chcę być pochowany.
I, I don't, I, I wouldn't, I don't ever want to be buried.
this? Really?
<laughs> No.
Yeah, how, what would you like?
A co z tobą będzie?
I would like to live forever.
Chcę żyć wiecznie.
Do you try to give your children a normal...
Starasz się normalnie wychować dzieci?
Yes, of course.
Oczywiście.
What about things like school and education?
A szkoła, nauka?
Do they go to school?
Chodzą do szkoły?
Yes, they have school.
Uczą się.
And do they go to a normal school?
Chodzą do zwykłej szkoły?
Never.
Nie ma mowy.
Why not?
Dlaczego?
It wouldn't work.
To by się nie udało.
Why?
Dlaczego?
So we get chased by paparazzi everywhere we go.
Ścigaliby ich paparazzi.
I don't want press all over them at school.
Nie chcę dziennikarzy w szkole, w krzakach, na drzewach.
In the bushes and the trees. I saw how what happened to me, you know.
Spójrz, co się stało ze mną.
They're doing the same and worse to them.
Dzieci są traktowane jeszcze gorzej.
And, uh, you know, I don't feel like the jealousy and the teachers saying, you know, just because you're Michael Jackson's children, you think we're gonna treat you any different from anyone else around here.
Poza tym zawiść. Nauczyciele. Nie myślcie, że jako dzieci Michaela Jacksona będziecie traktowane inaczej.
Well, they don't want to be treated differently.
Nie chcą być traktowane inaczej.
You know, it's just that I don't want them to have to go through all that.
Pragnę im tego oszczędzić.
So the truth is that they can't live a very normal life, can they?
Nie mogą żyć normalnie?
No, no.
Nie.
You hold my hand. You hold Daddy's hand and my Thank you.
Weź za rękę tatę i mnie.
Hello. Bye. Yeah. Tell her when I let go to let go.
Powiedz jej, że kiedy puszczę, ona też musi puścić rękę.
She did pull. It's, it's so I pull, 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 pull. That's what she does.
Ciągnie i szarpie.
So I gotta sign autographs sometime.
Czasem muszę dawać autografy.
Do you worry about the effect of your life on them, the fact that you're the star that you are, and therefore they,
Martwisz się o to, jaki wpływ na dzieci wywrze twoje życie? Jesteś gwiazdą. One muszą w tym uczestniczyć.
by default, have to be part of that?
Nie mają wyboru.
They don't have a choice.
That's the way it is.
Tak już jest.
And, uh, it's worked successfully in the past many times.
Udawało się w przeszłości. To kwestia kształtowania ich świata.
It's all in how you shape and sculpt and mold their world, you know, and, uh, many people have been very successful at it.
Wielu ludziom się udało.
Mike, maybe we should go back to the hotel. Because you, because you've got Evergreen coming.
We have to. We have to. I already told him that.
Yeah. Okay.
I already, already told him we had to go back.
Oh, really?
Yeah.
Jackson lubi być ojcem.
So we're not going to Virgin?
No, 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 we can't.
Miał dla mnie niespodziankę.
You recently had your third child.
Od niedawna Prince i Paris mają braciszka.
Were you present at his birth?
Czekał w hotelu z nianią. Niedawno znów zostałeś ojcem. Tak. Byłeś przy jego narodzinach?
And what's he like? What's his name?
Tak. Jaki jest?
Prince Michael, uh, second, we call him Blanket.
Jak ma na imię? To książę Michael drugi, ale nazywamy go Blanket.
Call him Blanket.
Kocyk.
Yeah.
Dlaczego?
Why do you call him Blanket?
To takie domowe powiedzonko.
'Cause, um, it's an expression I use with my family and my employees.
Mówię, przykryj mnie kocykiem.
I say, uh, you should blanket me.
Daj jej kocyk.
You should blanket her with something.
Kocyk to rozkosz.
Like a, bl- a blanket is a blessing.
Sposób okazania miłości i troski.
It's a, it's a way of showing, uh, love and caring.
Who is Blanket's mother?
Kto jest jego matką?
Blanket's mother, I can't say, because she'll be bombarded with, uh, you know, we have an agreement that we can't, uh, contractually talk about who she is and everything.
Nie mogę powiedzieć, bo atakowaliby ją. Mamy umowę prawną. Nie mogę wyjawić, kim jest matka.
That's how we work that out.
And was she somebody that you had a relationship with?
Byłeś z nią związany?
Yes.
Tak.
But you've kept it secret.
Utrzymywałeś to w tajemnicy? Tak.
And that's because she doesn't want to know.
Ona nie chce, żeby ktoś wiedział.
Yes. I don't, I don't think, she doesn't want to be like in papers and tabloids, and she doesn't want it, and I don't blame her.
Ja też nie chcę. Ona nie chce trafić do brukowców. Nie mam do niej żalu.
'Cause she knows how scum
Wie, jakie podłe są ich komentarze.
the, their comments can be, You know?
Does she, do any of the mothers live with you now?
Czy któraś z matek z tobą mieszka?
Live with me now?
Mieszka ze mną?
No.
Nie.
And is that difficult for you and the children?
To trudne dla ciebie i dla dzieci?
No, no.
Nie.
Why would it be different?
Dlaczego?
Are the children not looking for their mother?
Dzieci nie szukają matki?
No, they're fine.
Nie. Dobrze się czują.
It's how many babies live with their mothers and they don't have a father around me?
Ile dzieci żyje bez ojców? I nikt nic nie mówi.
Nobody said nothing, you know? No, they're having a good time.
Jest im dobrze.
So with you, it's the other way round.
W twoim przypadku jest
They live with their dad.
Yeah, they're having a great time.
odwrotnie. Tak.
They have enough women in their lives.
Dzieciom jest dobrze.
They're everywhere.
W ich życiu jest dużo kobiet.
The women are everywhere in my house.
Są wszędzie.
I mean, they're with them all day long.
W moim domu jest mnóstwo kobiet.
What would you say to somebody who, who says that's a bit strange, that none of your children
Są z dziećmi cały dzień. Co byś powiedział komuś, kto uważa, że to trochę dziwne?
People can always have a judgment
have their mother?
Ludzie wszystko osądzają, więc to mnie nie martwi.
about anything you do, so it doesn't <laughs> bother me. Everything can be strange to someone.
Każdy jest dla kogoś dziwny.
This interview is strange to some people out there, so who cares, right?
Ten wywiad jest dziwny dla wielu osób. Kogo to obchodzi? W innej części świata zachowanie Jacksona ojca wzbudziło wiele wątpliwości. Kilka tygodni później pojechałem na spotkanie z gwiazdą do Berlina. Wówczas zdarzyło się to. Michael Jackson trzymał swoje nowonarodzone dziecko za oknem w Berlinie. Wielbiciele szaleli. Kiedy odwiedziłem go w pokoju hotelowym, pomyślałem, że ma w sobie iskrę szaleństwa, której przedtem nie dostrzegałem. Był zachwycony wiwatami rozkrzyczanego tłumu.
What does it say?
Co napisałeś?
I love you with all my heart, Michael Jackson.
Kocham was z całego serca. Michael Jackson.
That's a hotel pillow?
To hotelowa poduszka?
What were they singing earlier?
Co śpiewali wcześniej?
F the press, Michael, you're the best.
Chrzanić prasę. Michael jest najlepszy.
F, that's an F U C K.
Co mówią? Chrzanić prasę. Jesteś najlepszy.
F U C K, the press, Michael, you're the best. But I'm not gonna say the word.
Przyjechał do Berlina po tygodniowym procesie w Los Angeles. Prasa podała, że jego twarz się rozpada.
It's going to be a tight fit.
Czy to nie głupie?
I made the worst face.
Zrobiłem najgorszą minę.
What do you think of Berlin?
Co sądzisz o Berlinie?
I love Berlin.
Kocham Berlin.
Kiedy wielbiciele czekali, by znów ujrzeć Jacksona, jego orszak umknął. Chciałem zapytać, czy artykuły o jego twarzy sprawiają mu przykrość.
Can't get it.
What did you think of the press coverage of the court?
Co myślisz o artykułach na temat rozprawy sądowej?
I don't see any of that.
Nie czytałem ich.
They were
I don't talk about, I don't watch T V.
Nie rozmawiam o tym.
I don't look at tabloids.
Nie oglądam telewizji, nie czytam brukowców.
I hate tabloids. I think we should have a tabloid burning, just make mountains out of them, just burn it all.
Nienawidzę ich. Powinniśmy je spalić, usypać z nich górę i spalić.
People should be more aware that it's completely not true.
Ludzie powinni zdawać sobie sprawę, że to nieprawda.